Dziś pokażę, jak stworzyć projekt, dzięki któremu będziemy mogli zagrać nuty. Tu mam już gotowy projekt, zademonstruję, jak on powinien działać, a potem zajmiemy się tworzeniem takiego samego projektu od podstaw. Wchodzę w projekt i sprawdzamy, z czego jest zbudowany nasz skrypt. Na początek wybieramy sobie, kiedy klawisz strzałka w górę naciśnięty. Oczywiście możemy rozwinąć tą strzałkę i wybrać jakikolwiek inny klawisz, który nam odpowiada. Następnie wybieramy z zakładki dźwięk, zagraj dźwięk. Wybieramy z kontroli czekaj odpowiednią ilość czasu. Tutaj mamy 0,25 sekundy. Następnie znowu wybieramy dźwięk, zagraj dźwięk i tym razem zmieniamy na jakąś inną nutę. I trzeci, w ten sam sposób zbudowany element skryptu pozwala nam zagrać jeszcze trzecią nutkę. Sprawdzam, jak to działa. Naciskam strzałkę w górę. Zobaczcie. A co by było, gdybym zduplikowała ten skrypt? Dodam tutaj jeszcze, zobaczcie, jeszcze raz nacisnę. Dwa razy pojawia się dźwięk E. Mogę sobie zmienić ten dźwięk na przykład na C. Jak teraz będzie brzmiała nasza melodia? <laughs> Dobrze. Spróbujemy stworzyć ten skrypt samodzielnie. Wchodzimy w plik nowy i odszukujemy odpowiedniego duszka. Usuwam kota, bo nie będzie nam potrzebny w tym projekcie. Wybieram kategorię muzyka i odnajduję saksofon. Możemy go sobie troszkę powiększyć, na przykład wpisując 200 rozmiar. O, teraz będzie taki duży, może za duży. Damy 150.
Możemy go troszeczkę przekrzywić. Saksofon, kiedy ktoś na nim gra, jest trzymany mniej więcej w takiej pozycji. Następnie wybieramy nasze tło. Wybieram znowu kategorię muzyka i pojawia mi się tło. Możecie wybrać dowolne tło. Ja wybiorę to, które było na naszym projekcie. Jak już mamy duszka i tło, rozpoczynamy budowanie skryptu. Pamiętacie, od czego zaczynaliśmy? Wybieramy sobie kategorię zdarzenia, kiedy klawisz naciśnięty. Tutaj mamy klawisz spację, ale może pozostać, bo to nie ma większego znaczenia. Następnie wybieramy sobie dźwięki i wybieramy zagraj dźwięk. Zagraj określony dźwięk, tak? Wybieram ten bloczek, a następnie z kategorii kontrola wybieram czekaj jedną sekundę. Tą jedną sekundę zamienię na krótszy czas, czyli 0,25 sekundy. Tutaj mamy dźwięk C, ale jak rozwinę tą strzałkę, zobaczcie, ile dźwięków ma saksofon do dyspozycji. Możecie w nieskończoność mnożyć bloczki i ułożyć swoją własną melodię. Na potrzeby dzisiejszego filmiku zrobimy skrypt, który umożliwi zagranie trzech dźwięków. Żeby ułatwić sobie sprawę i nie kopiować każdorazowo z kategorii tych samych bloczków, możemy po prostu kliknąć. O, zobaczcie, już zagrał jedną nutę. Kliknąć w bloczki, od których chcemy zacząć kopiowanie i prawym przyciskiem myszy naciskamy przycisk duplikuj. Naciskamy prawym przyciskiem myszy i pojawia nam się przycisk duplikuj, który naciskamy lewym przyciskiem myszy. I zobaczcie, pojawiły nam się te same bloczki. Wystarczy tutaj zmienić dźwięk Wybiorę dźwięk na przykład G i ponownie klikam prawym, następnie na napis duplikuj klikam lewym i podklejam skrypt, zmieniając dźwięk na na przykład E. Teraz wypróbuję mój skrypt i sprawdzimy, czy projekt działa. Naciskam spację i saksofon zagrał melodię. Możemy tutaj jeszcze dodać nazwę. Dodam troszkę inną nazwę niż miałam w poprzednim projekcie. Nazwijmy to Melodia 3 dźwięki. I naciskając klawisz plik zapisuję mój projekt. Tu przechodzę do strony projektu i podpisuję numerem dziennika i klasą. To jeszcze nie koniec. Żeby mój projekt był widoczny dla kolegów i koleżanek z klasy, a także dla nauczyciela w wirtualnej klasie Scratch, należy projekt udostępnić, klikając ten pomarańczowy przycisk u góry. Więc klikam udostępnij i gotowe. Gdybym chciała dodać mój projekt do wirtualnego studia mojej klasy, mogę zrobić to naciskając ten niebieski przycisk na dole. Klikam i wybieram sobie na przykład klasę trzecią A i studio klasy trzeciej B. Dziękuję za uwagę.